Przez pewien czas w internecie wybuchła kontrowersja, bo nagle zrobiono z Thora kobietę, jak tak można, w ogóle zaczęły się bojkoty komiksów z Thorem, artykuły w internecie i tak dalej, ale dzisiaj jako taką trochę późną odpowiedź przedstawię wam 5 kobiet, które podniosły młot Thora. Zapraszam do oglądania. Na początku nie wiedzieliśmy, kim jest nowa kobieta Thor. Ludzie zastanawiali się, wymyślali teorie, aż w końcu Marvel nam odpowiedział. Okazało się, że jest to Jane Foster, a nikt jej nie podejrzewał, bo ona była bardzo osłabiona przez raka piersi i terapię. Największym problemem dla Jane było to, że za każdym razem, kiedy przemieniała się w Thora, cała chemioterapia była z niej wypłukiwana, przez co nie było postępu w walce z chorobą i z jakiegoś powodu Jane odmówiła Thorowi, kiedy ten zaoferował pomoc najlepszych medyków i magików w Asgardzie, aby ją wyleczyć, no ale Jane wolała naszych lekarzy i terapię na Midgardzie. Możecie się teraz zastanawiać, ale gdzie w tym wszystkim jest nasz Thor? Co się z nim dzieje? Czy on teraz coś robi? Nasz Thor teraz jest niegodnym Thorem, posiada własną serię, w której próbuje stać się godnym, bo bez młota nawet nie nazywa się już Thor. Teraz stwierdził, że już nazywa się teraz Syn Odyna, a nie Thor, a tytuł właśnie Thora oddał dla Jane i Jane ma właśnie jego błogosławieństwo. W jednej z historii Co jeśli Rogue, jeszcze w swoich złych czasach trzymająca się z Mystique, chciała uwolnić z więzienia Freedom Force, jednak przeszkodzili jej Avengers i wtedy Rogue złapała Thora, wyssała całą jego esencję, w tym samym wprowadzając go w stan wegetatywny i dzięki temu mogła podnieść młot. Mówi się właśnie, że było to dlatego, że nie dlatego, że jest godna, no bo tutaj kwestia sporna, jeszcze była zła wtedy, ale dlatego, że Mjolnir przez to, że wyssała taką esencję Thora, odczytywał ją, jak ona by była Thorem. Iron Man i Vision zginęli w walce z naszym nowym Thorem, a żyjący Avengers zabrali naszego umierającego Thora do Fantastycznej Czwórki, gdzie próbowano go ocalić, ale jednak umarł. Potem Loki, jak to Loki, próbował wmanipulować Rogue w podbicie Asgardu, czyli wiecie, klasyka, Loki chce zdobyć tron, obalić Odyna i tak dalej, jednak już na miejscu podczas podboju ta esencja Thora, tak jakby jego duch, przemówił do Rogue w jej głowie i przekonał ją, aby porzuciła tą złą ścieżkę, stała się nowym Thorem, była przykładem dla innych, żeby Thor był dalej motywacją dla wszystkich innych ludzi i mimo tego, że Odyn stracił tego dnia swojego syna, zyskał córkę. W innym alternatywnym świecie Thor zginął podczas Ragnaroku, zabił go wielki wąż Jormungand. Ostatnim ruchem oporu był, uwaga, Doomstadt w Latverii, czyli miasto doktora Dooma, a ostatnimi bohaterami, bo już reszta wyginęła, byli m.in. Nick Fury, Silver Sable czy Czarna Wdowa. Postanowili wykonać jeszcze jeden ostatni ruch. Zebrali całą amunicję, całe uzbrojenie, jakie mieli i ruszyli na wielkiego węża i kiedy odwracali jego uwagę, nasza Czarna Wdowa poszukała młot, próbowała go podnieść, została otoczona przez lodowych gigantów, młot nawet nie drgnął, ale nagle pojawił się piorun i mamy tutaj naszą Czarną Wdowę Thor trzymającą młot w górze, która potem ocaliła wszystkich i 40 lat później nawet postawiono jej pomnik. Storm była już raz zamieszana w manipulację Lokiego w latach 90. Loki stworzył dla niej młot, który miał jej dawać moce jak młot Thora, ale nie była zainteresowana, jednak niedawno po upadku Asgardu Thor, przeszukując gruzy i tak dalej, znalazł tam pudełko z imieniem Storm i postanowił je zanieść do Wakandy, gdzie teraz mieszkała. Okazało się, że był tam dla niej stworzony młot. Podniosła go i nagle znalazła się pod wpływem Lokiego. Wywiązała się walka, polecieli w górę, jednak nagle Storm wyrwała się z czaru, złapała młot Thora i zniszczyła tym swój młot, pokazując, że drugi raz odrzuciła tak potężną moc i że jednak jest godna. No dobra, więc idąc tradycją naszego poprzedniego filmiku, zgadnijcie teraz, co to jest za postać. Pierwsza litera to jest W, a końcówka Woman. Spauzujcie filmik i napiszcie, co to jest za postać według was. Napisaliście? Więc uwaga, tak jak chyba wszyscy już się domyślacie, jest to Wonder Woman. Podczas jednego z crossoverów postacie Marvela i DC się starły. W pewnym momencie Thor, jak to zawsze, stracił swój młot i gdzieś tam, wiecie, poleciał, nie wiadomo gdzie, i natknęła się na niego Wonder Woman. Podniosła go jakby nigdy nic po przeczytaniu, że tylko godna osoba może go podnieść i wtedy przyszła Storm. No, wywiązała się rozmowa, że to muszą z tobą walczyć i tak dalej, ale Diana odpowiedziała, że z tym młotem byłoby to za łatwe, odłożyła go i pokazała, że jednak jest godna. To by było na tyle, jeśli chodzi o postacie, które podniosły młot Thora, to wiadomo, nie są to wszystkie, więc nie piszcie mi, że na przykład Deadpool go podniósł, ja wiem, tylko że nawet to chyba nie była iluzja, ale nieważne, wiem, że jest jeszcze więcej postaci, więc szykujcie się, że może będzie jeszcze jeden filmik, a jeżeli chodzi o jakieś komiksy z Thorem, to polecam wam właśnie sagę Bożego Rzeźnika, wydaną w Polsce przez Egmont, bardzo polecam, bardzo mi się to spodobało i możecie to kupić w promocyjnej cenie na atomcomics.pl. Jak widzicie, ceny są naprawdę spoko, a do tego macie jeszcze w opisie kod zniżkowy, to już w ogóle wam się to bardzo opłaca. Zapraszam. Jeżeli filmik Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę i napisz mi w komentarzu, jaka postać najbardziej Cię zdziwiła. A do tego, jak może wiecie, mam serię Co Jeśli, gdzie właśnie mówię o takich alternatywnych rzeczywistościach i tak dalej, więc zagłosujcie pod ikonką i w prawym górnym rogu, którą postać byście woleli, żebym omówił, którą z tych historii. Ja osobiście stawiam bardziej na Czarną Wdowę, ale to się zdaje na was, zagłosujcie. Dzięki za uwagę, do usłyszenia jutro na pierwszym komiksie Moon Knighta. Cześć! W innym alternatywnym świecie wkrótce potem po nim dwie nie... <laughs> Dymo, ogarnij się. Torowość wyssała Mjolnir nie. <laughs> O, jednak przeszkodzili jej Avengers, tak. To nie było zabawne, Dymo, to nie było zabawne.